Witamy Was pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To mamy park miejski. Po parafii Chrystusa Odkupiciela, szkoły numer osiem. Poranek. siódma czterdzieści pięć. Oglądamy przez chwilę park miejski i szkołę numer osiem. Zielono jest. Pięknie, nie? Jak jest zielono. Tu ławeczka, tu drzewa. Tak, park jest. Słoneczko świeci, niebo bezchmurne. I tak się toczy życie w Chełmie, w województwie lubelskim, powiat chełmski. Tam mają zrobiony plac zabaw przy szkole numer osiem. W tamtym roku zrobiony został. Niedługo będzie basen wyremontowany w szkole numer osiem. To będziecie mogli przyjść popływać. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.